Hello, it's me. Siema, z tej strony tobis i witam was w kolejnym odcinku yy, A T S-a. Dokładnie. A więc tak, jak widzicie, wyszła aktualizacja yy, o, zaraz wam powiem, jeden, jeden kropka jeden kropka jeden kropka trzy S, czyli wersja Steamowa. Dużo nie wprowadziła. Z tego co ja wyczyta-, wyczytałem tylko trzy rzeczy, czyli tak, pierwsz-, pierwsza rzecz, no oczywiście no, nowy ten, nową ciężarówkę. Jest to Kenworth W dziewięćset. Oczywiście stuningowałem ją na własny sposób. A jest, a jest dosyć sporo do stuningowania w tym, w tym pojeździe, zobaczcie sobie sami. Yy, tak, o. Zobaczcie, tutaj mogę sobie dodać, ale nie, nie, nie. Tu jest najwięcej do stuningowania. Mogę sobie dodać takie coś, kurczę. Tyle tego i tam jeszcze więcej. Jest tyle tego, że... Le-, lepiej sami sprawdźcie. Albo zobaczcie sobie na innych kanałach na YouTubie. Czekajcie. Włącza się, dobra. Yy... A więc tak, kurde, bo już się pogubiłem. Mam z wami do pogadania o trzech rzeczach. Czyli tak, o A T S-ie, o kanale i no, o nowym mikrofonie. Może niekoniecznie, niekoniecznie w takiej kolejności będę to opowiadał. Ale dobra. Może w tym czasie sobie pojadę. Jeszcze klarowność tak. Wiozę wę-, węglowodany aromatyczne dwadzieścia osiem tysięcy, zapomniałem, funtów, o. dwadzieścia osiem i pół tysiąca funtów. Oczywiście nie pie-, pieniążków, tylko wagi. Tutaj w Ameryce jest to inaczej. Tak, jedziemy sobie z miasta Bakersfield do, moje, do, do mojego zamieszkałego miasta, oczywiście w grze, do Elko. Do Re-, Rail Export. O Boże. Chyba już wiem, jakie tam będzie parkowanie. No po prostu, no nie. Dobrze. Tak więc pierw porozmawiajmy sobie o A T S-ie. Aktualizacja. Dobra. Wprowadziła... Co jest? Aha, przełącznik hamulca wydechowego. Yy, wprowadziła tak. Zmniejszenie, yy, tych mandatów i mandatów. No, ilości kary wpłacanych za mandaty, bo podobno tam było za dużo jak na początek, więc zmniejszyli. I co jeszcze? Ej, mam na kartce wszystko zapisane. Jak ciężko mi jest się teraz doczytać. R-, jakieś tam poprawki w ruchu A I. Tak to wytłumaczę. No i oczywiście tego Kenwortha, ale Kenworth został wydany trochę później niż ta aktualizacja.
Dobrze. Aha, jeszcze jedna klarowność. Bo chyba w poprzednim odcinku... Yy, tak? Pytałem się, dlaczego tutaj nie ma skrętnej osi. Teoretycznie w amerykańskich cięż-, yy, naczepach nie ma tutaj skrętnej osi. Wiem, że jesteście zdziwieni, ale ja też się zdziwiłem. To chyba Wolny Kanał o tym opowiadał, że nie ma skrętnej osi. Zresztą tutaj nawet nie widzę takiego systemu. Nie, nie widać. Że to był jakiś system skrętnej osi, więc po prostu nie ma. Mm, ta moja piękna ciężarówka. Dobrze. Jedziemy dalej. Skrętna oś i mi teraz ołówek zasłonił, co jeszcze miałem powiedzieć o tym A T S-ie. A i o tej nowej ciężarówce. No powiem tak. No to jest klasyk nad klasykiem, to jest... Nie, to nie jest W dziewięćset, to jest W dziewięćset L. Czyli ten... No W dziewięćset po liftingu i trochę wydłużony. I to czuć, że jest wydłużony. Ja już nim przejechałem chyba jedną trasę. Tak, tylko jedną. I trafiłem akurat... Właśnie miałem zaparkować w Rail Export i tam jest... I tam musiałem zaparkować między tak, takimi... Hmm, między pociągiem, a jakimiś... Yy, nie felgami. Paletami, o. Felgami? Co? No i bardzo ciężko było nim manewrować. Poza tym jeszcze zdjąłem sobie... Dobra, za głośno tutaj. Yy, zdjąłem sobie... Hmm, miałem to pokazać. Znowu wejdę do kala-, katagol-, katalogu? Katalogu ciężarówek. Zdjąłem sobie te Kenworthy na takie, bo nic nie było widać w lusterkach, a ja cenię sobie widoczność w lusterkach. Może to ładnie wygląda, ale no, nic nie widzę w lusterkach, tak więc to sobie zdjąłem. Ile tu jest? pięćdziesiąt pięć, a ja przeginam z prędkością. Retarder. Dobra. Yy, co dalej? Co dalej? Coś jeszcze mam do powiedzenia o tym Kenworthie. Naprawdę ładnie wykonany. Z tego co E- S C S mówił, to on miał być wydany jako pierwszy, ale niestety były problemy z licencjami. Więc pier-, pier-, ja chyba wiem dlaczego, bo pierw Kenworth chciał się pochwalić tymi, tym, tym swoim najnowszym wynalazkiem, a dopiero potem tym starszym wynalazkiem. Że tu ma tak fajnie zaimpl-, zaimplementowany zegar. Ponieważ on, on... Zegaru tutaj nie ma... A nie jest zegar. Jest, ale on jest też... Yy, tak? On jest też tutaj. Spójrzcie chwilę i zobaczcie. No to się autentycznie rusza. No. Ale nie wiem, czy reszta zegarów rusza, bo ja zrobiłem tylko nim jedną trasę. Tak dla testowania.
Oj, podjedziemy pod górę. Czekaj, bo ja ważę dwadzieścia osiem i pół tysiąca, to coś koło chyba dwunastu ton. No, coś w tym stylu, dwanaście ton. Ale mam tutaj jeszcze... Nie, mam pięćset koni, no. Retarder mi się włączył? Aha, bo ten. No i tutaj też jest taki błąd. Cześć, zobaczę, czy go naprawili. Ale to muszę się trochę bardziej rozpędzić. Powyżej tego, co ja sobie ustawiłem. Muszę teraz Q i C. Nie, nie naprawili tego. Otóż, gdyż yy, hmm, się włączy ten za zapisany... Czek. Jak to wam powiedzieć? Yy, jak się... Ja, bo zapomniałem nazwy, muszę coś sprawdzić. Sorry, że tak często wchodzę, wchodzę w opcję, ale czasami zapominam. Gdzie, gdzie, tu mam. O, jak się wznawia tempomat. O! Jak się wznawia tempomat, jedzie się szybciej niż wskazania, niż prędkość zapisana na tym tempomacie. Wtedy włącza się retarder, jeśli macie takowy włączony. I po prostu jak się chce wyłączyć tą prędkość, klikając C albo, albo po prostu W, to wtedy wy-, wyłącza wam się tempomat, ale retarder jest nadal włączony. Nie, nie mam pojęcia dlaczego, ale w E T S-ie tak nie było. No nie było przecież. Albo ja o czymś nie wiem. Nie wiem, bo ja w E T S-ie tak szybko nie jechałem. Max dziewięćdziesiąt, tu mogę nawet sto trzydzieści jechać. Szczególnie na tym, na Nevadzie. Tu jest cały czas pięćdziesiąt pięć. Jeszcze jeden błąd, jaki tutaj znalazłem, akurat w tym ciągniku to nie ma. I znowu mam wejść tę opcję. Dobra. Już wam pokaz-, pokażę, o co mi chodzi. Mam sobie Peterbilta na przykład. O, jest to lusterko. Teraz sobie zobaczcie to lusterko. Czasami to nie powinno być widoczne tutaj? To tutaj? Czy może to lusterko jest wklęsłe, a nie wypukłe? Nie no, no jest wypukłe, nie wklęsłe. No to nie, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, to, te, to też jest do naprawy. Jeśli ktoś ze S C S-u mnie słucha, to oczywiście wątpię. Ale wiecie. Wiecie jak to jest. To niech to naprawi. Dobrze, przechodzimy do następnego punktu programu. Nowe mikro.
Tak więc nowe mikro to jest yy, Trusta. Już się wypowiadałem o tym w poprzednim odcinku w Spin Tires. Yy, kupiłem je za trzy... nie, sto dwadzieścia złotych w Media Expert. No teraz nagrywam im drugi odcinek. Póki co sprawuje się dobrze. Jeszcze tak w ogóle coś, coś stało z moim starym. Yy, z moim starym mikrofonem to był odłączany od y, słuchawek. I oczywiście ja musiałem je zepsuć, ponieważ gdyż yy, on był taki na takim wyginanym pałągu. I on yy, po prostu ja ten pałąk przekręciłem tak, że wyrwałem ten kabel. Normalnie. Jak mogłem być taki głupi? Ale teraz mam nauczkę na przyszłość, ale tutaj nie wyrwę raczej kabla. No. Może wam pokażę zdjęcia. Nie, bo nie mam takich zaawansowanych programów do renderowania. A to wam kiedyś pokażę ten mikrofon. Na przykład gdy będę nagrywał z kamerką. O ile będę znajdę kamerkę. Dobra. O mikrofonie się wypowiedziałem. To wszystko, co, co miałem powiedzieć o tym mikrofonie. No, jest na statywie. Znaczy na statywie. Na takim... Dobra, nie, nie opiszę wam tego. Ale wiecie, co jest zarąbiste w tym mikrofonie? Jest niebieski. A ja lubię niebieski. Kurczę, mi się pić zachciało. Dobra, to zaś po odcinku. Yy, tak. Mikro mamy załatwione. Teraz tak. Kanał, no, zmiany na moim kanale. Yy, powiem wam tak. No, ostatnio przez jakiś dłuższy czas nie było filmów. To muszę się przyznać, bo po prostu nie miałem czasu. Wiecie, mam jeszcze szkołę. Znaczy ja gimnazjum, ale no jeszcze trzeba się uczyć. Egzamin dopiero w kwietniu. A po kwietniu to tam kichać. Kichać wszystko. Dobra. Już się rozmarzyłem zbytnio. Aha. I tak, to polityka zmieniona na moim kanale, czyli filmy będą u mnie nagrywane w weekendy, albo tam jakieś dni powszednie, a publikowane będą w dni robocze. Ale teraz nie wiem, czy na każdy dzień roboczy będzie jeden film, czyli od poniedziałku do piątku po jednym filmie, czy po prostu nie zrobię tak, że... Nie, pie- pierw chciałbym zrobić test. Bo na przykład mnie w domu nie, na przykład yy, jednego dnia nie ma, nie osiem godzin, a osiem godzin mi się film jakoś nie wysyła, aż tak długo jeszcze. Więc może zrobić taki test i wpuszczę jeden film tysiąc osiemset p.
No. I z-, zobaczę, jak to długo będzie się robić. Jeśli tak, to będą filmy od tysiąc osiemset p, ale jeszcze nic, nic nie obiecuję, że będą takie, takowe filmy. Yy, coś miałem jeszcze powiedzieć. Yy, dobra, chwila. trzy godziny do końca pauzy. Mam dziesięć godzin, czyli dwadzieścia minut. Nie, raczej całej trasy nie zrobię. Nie ma bata, żeby całą trasę zrobić. To hamuj. Dobra. Yy, chciałem zobaczyć moją trasę. A, teraz będę... Jak ja nienawidzę. To, to jest najgorszy skręt. Ten w tą lewo, kurczę, jak, jaki może być być. Z dwóch stron jadą, kurde, auta i, i trzeba wymusić, bo inaczej się nie przejedzie. W ogóle, ja, dlaczego ja tędy jechałem? Przecież ja mogłem autostradą jechać. Facepalm. Dobra, nie, nie waż. Nie, no jeszcze mi się woda skończyła, no ja nie mogę. No ogólnie sobie odkryłem sto procent mapy. Tak więc... No spoko. A, modyfikacje, no. Zastosowałem parę modyfikacji. Na jedną nową naczepę, co stosuję wolny kanał. Pozdrawiam cię serdecznie, jeśli to... Dobra, on tego nie ogląda. Ale i tak cię pozdrawiam. Dlaczego jeżdżę na światłach? Nie są potrzebne teraz. No, co, co jeszcze zastosowałem? Bym musiał wyjść teraz do menedżera modów, ale... Nie, nie chcę tracić... Po prostu... Nie chce mi się. Le-, lenistwo, poziom hard. Nie, nie chcę się, kurczę, <laughs> wychodzić do menu. O nie, wyjdę do menu, ale w innym miejscu. Tak, bo mam na pewno na tą naczepę. Mam też na aparat. Na aparat, już wam mówię. Na czym to polega? Po prostu... No jakbym teraz to bym miał takie, takie chód, co tam, ta, taki celownik, o. Ta, takiegoż celownika tutaj nimo. I że tam podobno ma ba-, bariery te... Kurczę. Bariery, które blokują nam drogę, mają też, yy, być niewidoczne właśnie w tym, w tej fotografii, ale też jest inna zaleta tego, że mogę sobie gdziekolwiek, kurde, polecieć tą kamerą.
No, hmm, ju-, już widzę dziury. To już trochę za wysoko chyba poleciałem. Nie, ale fa-, naprawdę fa-, fajny mod. Jeszcze pamiętam, zastosowałem moda na, ym, odblokowanie części. Tylko że on teraz nie działa, yy, z tym Kenworthem. Dlatego mam, mam taką, y, średnią kabinę, a nie tą najwyższą. E, bo już wjeżdżam do Tonopachu. O. Wyłączyłem sobie światełko, jak ja muszę już włączyć. E, i ile mi pozostało? Dwie godziny. E, to chwila. Gdzie ja będę za dwie godziny? Ryzykować i tutaj przejechać. Ym. No w dwie godziny raczej nie dojadę, chyba że tak przyspieszę. dziewięć godzin to czekaj. Nie, nie dojadę. No tutaj nie ma nigdzie, to tutaj zjeżdżam. O, to, to idealnie. Po-, pokażę wam wszystkie modyfikacje. O, już widzicie przede mną tą naczepę, co zastosowałem. On tutaj koło mnie też przejechała. Wykręcę? Wykręcę. Co, nie wykręcę? Jeszcze zaletą tego modelu jest to, że ma tą szybkę. Tą na dole. Tutaj, o. W tym miejscu. Nie wiem, ale z tą szybką czuję się jakoś bezpieczniej. Ja tu muszę zaparkować. Tutaj muszę wjechać. Powoli mi się nie spieszy, mam jeszcze kupę czasu do dostarczenia ładunku, dokładnie dwadzieścia pięć godzin, a, dziew-, a w dziewięć godzin dojadę, dziesięć godzin pauza. No to razem dziewiętnaście godzin, czyli będę miał już jeszcze pięć godzin luzu. Oho, i ten wysunięty przód. Nic nie widać, nic nie słychać. Oho, podniosłem się na krawężniku. Na chwilę. Jak ja stoję. No tak. Kijowo, można się poprawić. Przy okazji poćwiczę sobie cofanie tym kolosem. Nie, po, po co awaryjne? Nic nie widać. Dobra, tak stanę. Boże, jak kijowo. Nie, nie. Nie chcę mi się tego robić. Kichać. Nikomu chyba nie będę przeszkadzał, jak tak będę stał. Dobra, pauza. I teraz wyjdę do men- menedżera modów.
I jakie ma modyfikacje? Aha, Maka. Yy, aha, re, realne te. Mm, realne. No tam jest te U P S i B C P? U P S i FedEx. No, te, te transportery? Nie. Te busy, o, te busy. No i oni tam nie były licencjonowane, to ja sobie zmieniłem na licencjonowane. Tak. Unlock mod. Niestety nie z-, yy, jak ja się już plączę, kurczę. No, osiemnasta minuta nagrania, pomału będę kończył. Yy, tak. Unlock mod. Czyli po prostu odblokuje, odblokowuje części, jak już mówiłem. Ale nie odblokowuje ich do Kenwortha dwa dziewięćset. Muszę zaktualizować. Już, już jest, y, ten. Y, sa-, Satan już wypuścił. No, free photo, kamera, czyli, czyli... Piszę tu coś o niej. No, ma, max distance and height, to, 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 no, coś w tym stylu. I jeszcze tak. Y, no, nowe dźwięki. Odczepianie naczepy, dźwięk. No ogólnie zmia-, lepsze dźwięki, o, tak powiem. Głośniejsze i tak dalej i tak dalej. Chcia-, chciałem to sobie zastosować, czyli nie, niewidzialne bariery, ale to zbytnio nie działa. I chciałem sobie to... Dobra, z-, m-, mod działa. Bo to za-, zamienia te, yy, na realne sta-, stacje benzynowe. Ja już wyjdę sobie i będę grał. Będę jechał. No i ten. Yy, po prostu, po prostu działało. Podmieniał nazwy, tylko że taki błąd. Nie, przespałem się, jest czwarta godzina, dobra. O, ta, teraz zobaczcie, jak ładnie to wygląda, jak się ładnie prezentuje. Kurczę. Ładny jest ładny, ale niepraktyczny. Czy niepraktyczny. Po prostu taki za długi. Ja, ja to sobie porównuję tego. Tak bym, kurczę, je-, jechał, y, tymi so-, solówkami, o. Tak to, tak moim zdaniem się tym jeździ. No w sumie długość pasuje. Tankować nie muszę, nie muszę, jest, mam dopiero pół zbiornika. Dobra, wra-, wracając do stacji. Pod-, podmieniałem nazwy tych stacji, ale był błąd. Czy te stacje były widoczne tak Te prefaby były widoczne tak jak podczas deszczu. Jest mniejszy... Zajechałem policji drogę. Puścicie mnie? Patrzcie. Panowie policjanci to... W Polsce by już od razu dostał mandat. Ale tutaj? Proszę, proszę państwa. Tutaj policja puści. Tak samo jak był ten mem na Facebooku. Na Facebooku? No mo możliwe, że na Facebooku, że tam bo policjanci podchodzą do... Yy, ale ci... Amerykańscy pod, policjanci podchodzą do dzieci, którzy sprzedają lemoniadę i tak, o, proszę, ku, kupię sobie, kup... Nie, czekaj, jak to było? Odciążają rodziców od y, pie, pieniędzy. A, aż, aż kupię sobie dwie lemoniady. A, a kurczę, w Polsce? O, dzień dobry, będzie ma mandacik za nielegalne prowadzenie działalności gospodarczej. Ja tego nie rozumiem, a wy to rozumiecie? Dobra. Czy jeszcze o czymś chciałem z wami porozmawiać? Chyba nie. Zobaczcie, patrzcie na to lusterko tej. Yy, te, te główne lusterko. Ono tam na dole się wygina. Ej, to jest fajne. Jeszcze co jest zaletą tego ciągnika? No dobra, ciągnika. Ce- celownik na rowerzystów. Nie, to... Nie, to, to jest naprawdę fajne. Dlatego będę jeździł, kurde, Mercedesem, kurde, jak będę dorosły. Czemu? Bo ma celownik dla rowerzystów. Dobra. Tutaj wstaje nowy dzień. Moje miasto budzi się. A jestem dzisiaj zwariowany. Dobra. Wstaje nowy dzień, ale... Ale ja się dzisiaj będę z wami żegnał już. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Nie zapomnijcie ocenić tego filmu. I... Na razie.